Siemano widzowie, to Dj.nowy, a dzisiaj będę reagował na filmy Minecraft Ohio twórczy Not Safe. Polecam go. Oglądałem kilka filmów, a nie wszystkie. Więc mam nadzieję, że film wam się spodoba. No, już zaczyna się trochę dziwnie. Oczywiście to wszystko nie jest możliwe w Minecraft. Nie ma żadnych modów do tego. Nie wiem, ktoś to stworzył, a to jest bardzo fajne. Zaczytanie? <laughs> Kura zniosła Steve'a. I on ją ujeżdża teraz. Czy teraz? Helikopter, helikopter. Drzewo psoła i wziął ją Enderman. No nie, najgorzej jak tak świnia. Najgorzej to jak świnia podąża za marchewką, nie? To jest najśmieszniejsze. Nie muszę świnia no, za ten, bo za marchewką podąża teraz. <laughs> Obił się ją trochę tak i się kręci. To jest akurat chyba możliwe. Nie wiem, czy tak się dało obrócić wędkę. Ale to jest naprawdę śmieszne. Bedrocka nie skopię, spokojnie. No chyba, o nie, dał jej mączkę kostną. To jest niemożliwe. No i kiedy on, przecież on weszł do góry, tak możliwe, że wyszedł z bedrocka. I ten bedrock sobie wziął na głowę. No polecą. Ło, to odwala. Szkoda, że takich modów nie ma do Minecrafta. On nie, on ujeżdża bedrocka. Będzie jeździł na bedrocku. To jest popoprane, ale fajne. No. Wieśniak. O nie, wydłużył mu nos! <laughs> No zakręci w kółko. Ma taki nos. Jakby na tym. Aha. Chudy golem. No nie, też ona stała golemem. A skąd sobie te kowadła wzięły? Przecież to jest niemożliwe. Nikt nie robił żadnych kowadeł. A, bo magnes! Stick teraz zrobił z kowadeł magnes. I najjaśniejsza też pochodnia na świecie.
Ej, w sumie z takiego gorąca dałoby się zrobić portal, bo przecież to jest jakby lawa i nawet gorzej i się odpalić, jako krzesiwo. To jest w sumie takie no, w miarę możliwe, ale nie w Minecrafcie. Zamroził ghasta w Netherze. Przecież on też w lawie powinien się odmrozić. O nie, karta Uno, oni grają w Uno. No nie zabrał portal i znikł. No nie, dużo małych blazów. Jak on zapauzował? Hopefully jak? No właśnie, jak on zapauzował? Naprawdę polecam tego twórcę. Kilka filmików oglądam, a nie wszystkie. I teraz? Ha. Portal zabrał. Enderman to zabrał, ten napis Hof. Hof. Jak to możliwe? Przecież pigliny nie mogą takie być. Co to się odwala, tego nie wiem, ale mi się to podoba, po prostu bardzo mi się podoba. A nie da rady strzelić, bo jest zamrożony czas, ale uderzyć strzał już może. O nie, ja tego znam. Spojrzenie za dźwignię i poleci. To jest takie ten, bo wiadomo, się spędzi na tych torach, pociągnie za dźwignię i poleci. To jest chyba możliwe akurat w Minecraft. Ale ja nie, bo Minecrafta nie mam. Aha, co tak od razu dostał do portalu. A jak on tak szybko to odpalił? Ender Dragon? Wow! Ender Dragon czarodziej. O nie, grzybki! Halucynki, czyli halucynacje pewnie będzie miał, bo wiadomo, każdy wie, że to są grzybki, halucynki. A i zajada grzybka. Pewno mu odwala. Nie, tak tylko sobie je. Wiem, że dziki mogą mieć takie grzyby. Mam nadzieję, widzowie, że film wam się spodobał. Do zobaczenia i pa.